Cześć kochani!
Cześć!
Witajcie w bardzo ważnym vlogu. Tak, tak, to jest vlog z przygotowań do ślubu Karoli i Matiego. Wiem, że na tego vloga bardzo czekacie. Było mnóstwo tam pytań w komentarzach. Czasami jak mnie spotykacie gdzieś tam w mieście, to też zaczepiacie, kiedy ten ślub, pokażecie coś, więc tak, w tym vlogu dzisiaj pokażemy. A co pokażemy? Zaczynamy od sali, pięknej sali w Miętowych Wzgórzach.
Sali? <laughs> Tak.
Niedaleko Warszawy, więc tutaj będzie się pięknie działo. Widzicie, za mną, za nami jest basen, tak? To będzie taki,
Ten basen też na pewno będzie używany w czasie ślubu.
będzie wszystko w takim fajnym stylu włoskim, będzie naprawdę pięknie.
<laughs>
Zobaczycie salę, zobaczycie przymiarki, pokażemy trochę.
Mhm. Tak.
Przymiarki butów, przymiarki sukni, trochę jedzenia,
Trochę jedzenia. Trochę makijażu.
fryzur, coś tam, coś tam Wam na pewno pokażemy, więc łapki w górę, subskrybujcie kanał i zaczynamy! To jest to miejsce, gdzie Karola i Mati będą brali ślub właśnie tutaj i ta sala będzie wyglądać mniej więcej tak.
Tak, tylko będziemy mieć okrągłe stoły i będzie, no wiadomo, więcej kwiatów.
Będzie dużo kwiatów na stołach, będzie w stylu absolutnie włoskim, pięknym. Yy, oczywiście tu jemy, bawimy się, ale też nad basenem będziemy się świetnie bawić, zaraz Wam pokażemy. No i słuchajcie, musimy przejść do bardzo ważnego momentu, a, a mianowicie do jedzenia, tak? I dzisiaj jest taki moment, kiedy możemy popróbować, yy, potestować pyszności różne.
Potestować.
Yy, I tutaj zaczynamy od słodkiego, akurat tak.
Tak.
Ale wszystko wygląda naprawdę przepysznie i my tego naprawdę będziemy wszystkiego testować, będziemy próbować.
Ja to najbardziej w ogóle lubię takie.
Yy, tam ja lubię w ogóle, jak są takie małe rzeczy, że mogę sobie skubnąć tego, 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 a nie, że ja jeden konkretny kawałek ciasta i jestem najedzona. Ja lubię sobie tak właśnie poskubać, popróbować, yy, dla każdego coś pysznego. Także tak to wygląda. Zaczynamy od słodkości. Tam dalej potem Wam pokażemy też yy, dania główne, także wszystko powoli Wam pokażemy. Jest tutaj absolutnie cudowny klimat. No i dzisiaj jesteśmy tutaj po to, aby wszystko przetestować i żeby być pewnym, co ma się znaleźć na stole weselnym Karoli i Matiego. I na pewno będziemy tutaj próbować łososia w cieście ze szpinakiem i serem feta,
Tak, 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 bo mam go właśnie e, w menu. Tej sałatki też chcę spróbować.
z gruszką, pomarańczą, serem pleśniowym i orzechami.
Tak. Na pewno też y, krewetek chcę spróbować, które są tutaj.
A, widzisz, krewetki na zimno w takiej sałatce z dressingiem, super, i z grillowanym kurczakiem, pomarańczą i granatem.
Tak.
Wow, i miętowe winegry. Mm, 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 mm. Mamy co dzisiaj próbować.
No ja już się nie mogę doczekać tego testowania.
Dobrze, a teraz Wam troszkę zdradzimy, bo to na pewno będzie na ślubie Karoli pierś z kurczaka zagrodowego duszona w białym winie z masłem z sosem blue cheese, czyli z sosem takim serowym. I wygląda to bardzo dobrze. Zamykamy. Tutaj mamy kaszę bulgar, a tutaj mamy, och, tutaj mamy piórę, <laughs> ja jestem fanką pióre, a tutaj mamy, o, makaron z cukinią, penne.
Pomidorki, świeża mięta, tak.
Tak, tu jest jeszcze, tu jeszcze przejdźmy na chwilę, bo tu jest jeszcze policzek wołowy.
Aha, bo tam jest jeszcze najważniejsze, tak. Proszę, otwieram specjalnie dla Was, abyście mogli zobaczyć te policzki.
Ojej, to wygląda przepysznie.
Wygląda to bardzo dobrze. Mhm. I jeszcze przejdziemy, słuchajcie, ja muszę Wam wszystko pokazać, bo pewnie jesteście ciekawi, więc jedziemy. Królewskie warzywa na parze. No wiadomo, z pestkami dyni musi być. I coś jeszcze tu mamy. I tu mamy frytki. Marcel oczywiście mój czeka na frytki.
Frytki i tam jeszcze...
Zaraz będą jeszcze, a, myślałam, nuggetsy.
Tak, będą.
<laughs>
Nuggetsy, o, to jest bardzo dobra informacja. No i oczywiście warzywa, wiadomo, ale co tam, kochani, warzywa, jak tutaj są już, proszę bardzo, gofry i wszystko do gofrów, co potrzeba. I, i ja się też nie mogę tych gofrów doczekać. Poczuję się, poczuję się jak nad morzem, słuchajcie.
Ja też.
Oczywiście mamy tutaj rosół z gęsi, krem z białych warzyw, bo ja to jestem tak, lubię takie, ojej, lubię, lubię.
Ja też.
Także wszystko jest, będziemy próbować i najlepsze rzeczy będą na weselu Karoli i Matiego.
O, idą.
I, i nuggetsy, moje dziecko będzie przeszczęśliwe. No i jesteśmy już po testach kulinarnych. Nasze kubki smakowe są y, zadowolone i usatysfakcjonowane, tak czy nie?
Tak, no było przepysznie.
Na pewno Karola wiedzie kurczak w tym sosie serowym cheese, prawda?
Tak.
To na pewno będzie jedna z potraw, która się pojawi.
Na pewno będzie taki pasztet w cieście. Na pewno będzie sałatka z serem pleśniowym.
Tak. Ty, a rosół będzie w ogóle?
Będzie.
No wiadomo, prawda?
Barszczyk czerwony na koniec też.
<laughs> Z pasztecikiem. No wiadomo, będą takie pyszności. Z ciast też nam wszystko tak naprawdę smakowało. Twój faworyt?
<laughs> Beza.
Beza. Beza była naprawdę przeboska. Także tak, to będzie smakowite wesele. Zdecydowanie. Jesteśmy ukontentowane i spokojne. Tak jakby to było moje wesele, nie? Tyle mam do powiedzenia. A, ale piękna!
No, to jest, to jest...
Jej, jakie rękawy śliczne! Karola, ale ładnie! Czekajcie, czekajcie, kochani, bo ja tutaj dzisiaj jestem operatorką, to nie jest takie proste. Pięknie, czy wy... Jejku, ja nie wiem, czy my ją możemy pokazywać, bo to jest twoja sukienka do ślubu. Mm. Cudowna, jestem absolutnie zachwycona. Pięknie dekolt, pięknie te rękawy.
No, rękawy.
Ta taka zwiewność tej sukienki, lekkość.
Tak, ja bym tu chyba jeszcze dorzuciła tylko takie rozcięcie na nogę i wymieniła to na taki jakiś, nie wiem,
Tak? No.
na coś może bardziej świecącego, tak, żeby, bo ona jest bardzo skromna, jakby tutaj, mhm.
Świecącego, tak. Ja o tym samym pomyślałam, tak. Żeby coś tam delikatnie się mieniło, tak?
No ja bym chciała jeszcze rozcięcie na nogę, bardzo, bardzo.
Jezu, jaka piękna, jestem zachwycona.
Dawaj ten brylant, niech tu poświeci nam troszkę. O, o pięknie. Jest absolutnie, Karola, to jest, to, to jesteś ty. I ten delikatny welon i właśnie coś świecącego. Rzeczywiście może to rozcięcie i mamy to. Ja już bym nic nie mierzyła. Ja już bym nic nie mierzyła. Pięknie. Tak, ojej.
Totalnie nie to, co chciałam, a bardzo mi się podoba.
Pięknie. I teraz tak, od razu dziewczyny Wam mówimy, bo tutaj nam pani podpowiedziała, że do takiej sukienki będzie potrzebne body. Już Wam pokazuję. Ale, ale pięknie, ale pięknie, ale pięknie, dobrze. Zachwyty. I panie tutaj polecały.
Ja potrzymam.
Potrzymaj, weź pokaż. Takie body, żeby było gładko. Tak, żeby tam było równo, gładko i takie będzie najlepsze, więc takie musimy kupić. No i patrzcie na to, Karola w wersji bling bling. Piękne rękawy, piękny dekolt, ale yy, suknia jest...
Jest ciężka, ale jest piękna, ale jest ciężka, ale jest piękna, naprawdę.
Generalnie my nie lubimy bling bling, ale tutaj jakoś zwariowałyśmy. Poznajecie, poznajecie? Tak, to jest Marco Shoes i Suzy, ale, ale słuchajcie, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy tutaj w siedzibie Marco Shoes, bo, uwaga, szukamy butów na wesele.
W idealnych ślubnych butach.
Tak, i Karola szuka dla siebie, panna młoda, najlepiej dwie pary od razu, i ja też dla siebie jako świadkowa. I co my tutaj mamy? Mamy delikatny kolor nude, mamy off-white, mamy piękne, słuchajcie, wzory i Karola, ty...
Ja tu muszę pokazać, bo to jest bardzo y, fajny obcas.
Tak, słuchajcie, taki obcas i ja sobie to wizualizuję tak, że na przykład biały garnitur, prawda? Albo właśnie też taki off-white i ten obcas i jesteście szalone dziewczyny, jeśli lubicie, ale oczywiście mamy też klasykę, bo klasyka zawsze się obroni na niższym i ciach na wyższym.
Mhm. Klasyka. Na niższym obcasie i na wyższym. Ale ja chciałam powiedzieć, że te w ogóle y, bardzo ładne są.
Bardzo ładne i Karola zaraz je przymierzy i zobaczymy, jak leżą na stopie.
Tak.
Oczywiście te, które mają białą sukienkę, no to wiadomo, żeby nam to wszystko pasowało.
Te też są w ogóle mega bardzo ładne.
Ale słuchajcie, ponieważ ślub jest w plenerze, my też potrzebujemy sandałki. I tutaj są w pięknym kolorze takiego beżu sandałki Marco Racka z kolei. Tak. Takie do latania i tańczenia, co byś, Karola, wszystkich wujków obtańcowała w takich.
Oczywiście.
Więc już mierzymy i już Wam pokazujemy. No i mamy pierwszą parę szpilki. Wysokość szpilek ile, szefie, centymetrów?
Siedem.
siedem centymetrów, więc słuchajcie, będzie wygodnie. Ja sama mam takie bardzo podobne i są super wygodne. Karola, jak Ty się w nich czujesz?
Ja się bałam, że nie będę potrafiła chodzić w szpilkach, a tu przeszłam się kawałek I są bardzo stabilne i bardzo wygodne i w ogóle nie czuć, że to jest siedem centymetrów.
I? Pokaż jeszcze się nam boczkiem. Tak, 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 bardzo ładne. No taki niudziak, słuchajcie, nie tylko na wesele, ale także i po weselu.
Tak.
Nie jednym. <laughs> I uwaga, druga para, prezentacja. To są te do tańczenia, do szaleństw. Yy, tak się prezentują. Karola, wygodne?
Te są w ogóle bardzo, to w ogóle jakbym była w płaskich y, butach. W ogóle nie czuć, że one są na lekkim obcasie.
Boczkiem poprosimy. Ciach, widzicie? Takie do właśnie szaleństw. Bardzo ładne. A gdzie my dzisiaj jesteśmy? We flagowym butiku Jo Malone London i jest z nami ambasadorka marki
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Katarzyna Kamińska i jest Karola. I dlaczego my się tutaj dzisiaj znalazłyśmy, dziewczyny?
Karola bierze ślub, a my będziemy dekorować ten ślub zapachem. Jaki będzie charakter Twojej uroczystości?
Ceremonia będzie w plenerze i będzie tak bardzo włosko, trochę elegancko, ale też bym chciała, żeby było tak na luzie.
Pokaż mi, jak, jak będzie wyglądała Twoja suknia.
Tutaj.
O, piękna, jaki długi welon.
No, welon będzie długi, ale tylko na ceremonię, później już będzie wymieniony na taką ozdobę do włosów.
Jakie będziesz miała kwiaty do ślubu? Jak będzie wyglądała Twoja wiązanka?
Mm. Na pewno będą to białe kwiaty. Jeszcze dokładnie nie wiem co.
Mhm.
Eee, chcę, żeby ten welon był taki opadający, ale pewnie jakaś piwonia, eee, może frezję.
A róże?
Nie lubię róży.
Aha, no dobrze. Już wyobrażam sobie, jak będzie pachniał Twój bukiet. Chciałabym, żeby wszystkie elementy, o których opowiedziałaś, wiązały się ze sobą i połączę je zapachem. Co Ty na to?
Dobrze.
Pokażę Ci, co zrobić, żeby stworzyć swój podpis zapachowy na Twój wyjątkowy dzień. Będziesz brała kąpiel pod prysznicem, użyjemy do tego celu mydła w formie żelu, potem nawilżysz i odżywisz skórę, żeby zapach utrzymywał się dłużej, a potem położymy Twój ulubiony zapach Peony and Blush Suede English Pear and Freesia i będziesz gotowa do ślubu. Na koniec na Twoje włosy nałożymy mgiełkę do włosów English Pear and Freesia.
Dobrze.
Powąchaj teraz skórę i możesz dotknąć tej piany, żeby zobaczyć, jaka jest przyjemna w dotyku, prawda? Bo jak Ci już umyję drugą rękę, nie będziesz miała szansy, żeby to porównać. I pierwszy etap naszego tworzenia zapachu, Ty to zrobisz pod prysznicem, tak? Po prostu umyjesz się tym, wyszorujesz, wypachnisz. Pierwszy etap za nami, kolejny etap to nakładanie kremu. Ja używam tych kremów e, codziennie, więc e, daję głowę, że się szybko wchłaniają. Mają również składniki odżywcze, pielęgnacyjne. Tak pachnie.
Pięknie.
Ok, to zaczynamy.
Jestem.
Najpierw rozłożę wszędzie i jedziemy. Pięknie pachnie, prawda?
Mhm.
Na drugą rękę wezmę troszeczkę mniej, bo aż tyle nie potrzebujesz. Nie spodziewałam się tak dobrej skóry. No zobacz teraz.
Mhm.
Czyli gotowe, tak? I teraz wykończymy całość, tak jak Ci mówiłam wcześniej, zapachem. Nałożymy najpierw, mogę Ci pokazać, że jest różnica subtelna, jeżeli zmienimy kolejność nakładania zapachów. I Ty też możesz sobie się z tym bawić.
Dobrze.
Zobacz, teraz tutaj będziesz miała Peony and Blush Suede, czyli ten sam zapach, który masz krem i mydło na dole. Na wierzch nałożymy English Pear and Freesia, a tu zrobimy odwrotnie. Hop. O, poczekaj i teraz ty tego nie musisz robić, ja Ci to rozgrzeję, no bo żebyś zobaczyła, jak to wygląda. No i porównaj, który wybierasz.
Oba. <laughs>
<laughs> No to się bardzo cieszę. Ta mgiełka ma olejek arganowy, prowitaminę B, więc będzie dbała o Twoje włosy i możesz teraz powąchać. Za każdym razem, kiedy poruszysz głową, zapach będzie się rozchodził wokół Ciebie.
Mhm. Pięknie.
Idealnym uzupełnieniem każdej stylizacji jest również wypełnienie przestrzeni zapachem. Twoi goście, nie wiem jak dużo ich będzie, bo o to nie pytałam, być może nie będą mieli szansy porozmawiać ani z Tobą, ani z Panem Młodym, więc warto jest udekorować ich stoły świecami. Mamy świece o zapachu English Pear and Freesia i Peony and Blush Suede. Możemy postawić je również na stołach. Będą stanowiły niezwykłą dekorację Twojej uroczystości. Zaraz Ci je pokażę.
Dobrze.
Te małe świece mogą być również prezentem dla gości i będą pudełka, w które będą zapakowane, będą również dekorowały um, stoły, przy których będą wszyscy siedzieć.
Zobaczcie. Mhm.
No i pięknie.
Jest przepiękna. Zobaczcie.
O, widzimy, widzimy, widzimy.
Będziemy mieć najpiękniejszą pamiątkę z dnia naszego ślubu i zapach, który nam się będzie kojarzył tylko z, z tym pięknym dniem.
Cudownie.
I zawsze Was wprowadzi w dobry nastrój.
Dokładnie.
<laughs>
A teraz najprzyjemniejszy moment, pakowanie produktów, które Karola wybrała na swój ślub. Będzie pięknie pachnieć balsamem do ciała, będzie cudowna świeca o zapachu tego przyjęcia weselnego, żel do rąk, no i oczywiście dwa przepiękne zapachy z wygrawerowanymi
Przyszłymi inicjałami.
przyszłymi inicjałami.
Musicie to zobaczyć jeszcze tak, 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 o tak.
Przepięknie.
Ja bym chciała życzyć Tobie i Twojemu o, przyszłemu mężowi wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.
No, dziękuję bardzo.
Bądźcie szczęśliwi.
Dziękuję bardzo.
A gdzie my dzisiaj jesteśmy?
Na pierwszej przymiarce już gotowej sukni.
Suknia jest gotowa, ale jeszcze małe poprawki. Ja tutaj zasłaniam Karolę, no bo nie możemy zdradzić, jak ta suknia wygląda.
Ja jestem tu.
Jest, jest. Jest przepiękna, jest zjawiskowa, jest lekka, jest taka, no wymarzona.
Mhm.
Więcej Wam nie pokażemy, ale sam salon jest bardzo, bardzo ładny. Dobrze, czekajcie, żebym nic nie zdradziła, żebym nic nie zdradziła. Pokażemy Wam, ile tutaj pięknych sukien wisi.
Pokaż tu.
I suknię, którą musimy Wam pokazać, bo Karoli się podoba i również mi się podoba. To jest taka trochę księżniczka, ale robi wrażenie. Dużo pięknych sukien.
A tutaj możecie zobaczyć mój próbny ślubny makijaż i fryzurę. I tym właśnie akcentem chciałam zakończyć tego vloga z przygotowań. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, a może zrobimy jakieś ślubne Q and A.